Dzień dobry Państwu. Mamy środę, a więc zapraszam do lektury najnowszego numeru Nowin Jeleniogórskich, a w nim. Parę miesięcy temu zniknął z Jeleniej Góry Krzysztof Szklarski, szef Interpolradu. Nasi dziennikarze odszukali go w Libercu, gdzie w luksusowym hotelu zajmuje cały apartament. Czy Krzysztof Szklarski zamierza wrócić do Jeleniej Góry? Co robi w Czechosłowacji? O tym wszystkim w tekście Bogusława Gonzara pod tytułem Krzysztof Szklarski znaki zapytania. A ponadto historia o tym, jak żołnierze Straży Granicznej patrolujący most na Nysie w Zgorzelcu dali postrzelać przygodnym znajomym ze służbowej broni. No niestety znajomi ulotnili się razem z kałasznikowami, a żołnierze będą musieli wypić gorzkie piwo swojej naiwności. Ponadto można się także dowiedzieć, czym raczyli się mieszkańcy Michałowic. Jeden z biesiadników nie przeżył, inni się pochorowali. A ponadto relacja z zakończonego w niedzielę Festiwalu Teatrów Ulicznych, a młodych czytelników z pewnością zainteresuje szczegóły rozmowy z liderem grupy Hammer Maćkiem Sawiczem.